To musisz se... No? No?
A z łydy czy z uda?
Nie wiem, widzowie wybiorą. Wejdę się... Brwi?
A nie dygasz?
Nie.
Ja też nie.
Nie? Nie dygasz? Ej, nie, dobra, chyba nie. Bo, bo jak wyjmiemy cebulki, k***a, z brwi i już nie odrosną takie same. Dobra, jestem. Ja to widziałeś? O, ale się wystraszyłem. Ej, ale co z tą brwią? Można sobie zdepilować brew? Odrośnie? Odrośnie litka na pewno, ale powiedz mi prawdę. Po, spójrz mi w oczy i powiedz, że odrośnie brew. Nie wyrywałabym brwi tymi plastrami. No to co? Maszynką golić?
Tygodniu pozdro.
Dobrze słyszę? Golimy?
Bo nie, nie robimy depilacji, bo k***a, że osłabia cebulki.
A jak ogolimy, to luz.
Dwie czy jedną? Jedną, nie?
Jedną?
B.
Jedną to nie będzie jeszcze gorzej?
Dobra, co to k***a jest, nie? Nie, no weź, nie, moja mama to by się popłakała, nie? <laughs> On wygląda, jakby był upośledzony, nie?
Spocony Kubuś.
O ja ale ja tak będę wyglądał? O ja pier...
<laughs> Patrz jak ja, patrz to, uwaga.
Golum!
Nie, nie robimy tego. Ja też nie chcę, żeby Amarowi tego robić, przecież jak on będzie wyglądał do chuja. Ej, yo, yo, yo.
Rozjígrane rozjasnia włosy na maxa.
O ja p***le, mamy farbę, nie? Mamy dwie farby. Możemy to zrobić. Ej, widzowie coś wymyślili.
No ale jak ty rozjaśniasz? Ty na bruneta!
Ja bym był biały. Ja bym miał wtedy białe włosy.
Ja mogę, ja chcę to zrobić.
Tak?
No, no.
Brwi? To może on brwi, a ja rozjaśniać. Możemy zrobić tak, że ty brwi, a ja rozjaśnianie?
No, ale wtedy jesteś pipka.
Skitu.
Dobra, gulmi.
Nie, no tak bez sensu, nie. Ten kto przegra.
One, a w jakim czasie odrosną? Wpisz, w ile odrastają.
Dobra.
Dwa, trzy miesiące?
U niektórych nowe włoski mogą zacząć być widoczne po kilku tygodniach, inni natomiast będą musieli poczekać nawet dwa trzy miesiące.
Masz taką golarkę do włosów? Na, lecimy na łyso po prostu? Zdygałem trochę, <laughs> tak no, mogłeś golić już jak się zgodziłem, teraz wydygałem. To rozjaśniajcie włosy, no dobra, to co, najpierw rozjaśniamy włosy, może brwi na specjal jakiś.
Co, mamuś?
Boże.
Synek, zmutuj, coś ci powiem.
Dobra, moja mama mnie zmotywowała, ciebie?
No, pani Ola mówi tak. Chłopaki, brwi to będzie hit internetu, odrosną wam, róbcie to. Ale rozjaśnienie włosów to jest nic, bo on będzie fajnie wyglądał.
A on rozjasnia.
No nie.
Rozjaśnić brwi?
Dobra, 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 na to się...
Dobra, ty. A ścięcie zostawimy na jakiś specjal.
Nie, na pięćset subów Amara? No dobra.
To od razu, to od buta biorę tak i, i nic nie, i tak.
No dobra, to ja mogę tak iść na taki układ, że jak ten, kto przegra, wali włosy i brwi rozjaśniaczem.
No to ja nie muszę w nic grać, ja mogę tak o dla kontentu to zrobić.
Ja nie robimy tego Try to Not Laugh?
No nie wiem.
Dobra, ale z rozjaśnianiem możemy, kurwa, we dwójkę.
No teraz od buta. Co nie rób tego, czemu?
Amar pamiętaj, że jak ci kapnie na skore to tracisz pasa.
Dobra, i co, palcem?
Najpierw broda.
A seven.
Na testa, tylko powoli. Ale jebie. Nie mogę oddychać, stary.
Tak.
Ej, to pali, stary, to damage bije.
Wmasuj to.
No szczypie w chuj. Mm, nie mogę oddychać jeszcze.
To co, brwi?
No i chuj po dolnej sce.
Czy czekamy na brodę?
No rób, no to, to nie może być zmarnowane, bo ona powiedziała, że nie będzie działać jak nie ten.
Ta?
No rób.
Dobra, co, brwi?
No nie, włosy. Kurwa, i tak będę miał rudą brodę. Już chuj.
Usza.
Ej, masz rację, że damage bije i ty masz to pod brodą.
Mhm. Weź tak powoli to rób. Czemu papa? Weźcie, wy mnie ryjecie, ryjecie mnie! Czemu papa? Jak ja k***a nienawidzę emotki papa, wy miał z mojego kanału.
Nie je. Oču.
Tak fajnie wyglądam, jak wampir jakiś pa- I tak właśnie jakbym chciał mieć... A nie, jednak nie.
Przypał, bo już nie mamy farby, nie? A ja coś nie wszystko zrobiłem.
Nie mamy już farby?
Ej, dobra, robią się brązowe, nie? Ta resztka daj na brwi?
Nie.
Nie?
Nie, nie, na brwi dygam.
Brwi? Nie, no twoja decyzja.
Dobra, dawaj no.
Dobra, jeszcze wetrę ci tutaj resztkę całą.
Ale weź mi wyzetrzyj to z oka. Git?
No.
No najlepsze jest to, że tył mam w ogóle niepomalowany, nie?
Nie.
Będzie fade, będzie fade.
Amar spokojný.
Bez kitu, będzie trwać i chuj.
No będzie fade, dobra.
Czyli ty teraz, teraz już czekasz i mi robisz.
No. Dobra, jedziemy. Teraz nie ma odwrotu.
Tak rób, masowuj tak palcami. O no. Barber z G T A. O, a ty to już masz mocne. O, piecze, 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 ej, piecze mnie, głowa, głowa mnie piecze.
Wiecie, no. Teraz czekasz.
Ej, chyba mi spłynęło do oka.
Nie, nie, nie.
Nie?
Dobra. Dawaj, jeszcze mnie dokańczaj.
Dobra.
Szybko te boki.
Dobra, dawaj. <laughs> Ej, dobrze, k***a.
Zmyj mu to z twarzy.
Patrz, co ja mam na głowie, k***a. Trzeba
Amar ty bys se mohl tak vlosy nazal do tylu robik bogit vyglada.
No, f***, dobrze wyglądasz, nie?
<laughs> Ale dobrze wyglądasz, serio dobrze wyglądasz. Mi już wypadają brwi, nie? Albo robią się po prostu białe. Wokół nie widać.
I to by je wronek nie wydak nawet brwi.
No właśnie o tym powiedziałem! No właśnie o tym powiedziałem!
Dobra, co, idziemy?
Płukiwanie. Czekaj, pielęgnacja pokoloryzacja.
Dobra, idź, dawaj.
Nałóż maskę z kompleksem na...
No dobra, wiemy co zrobić, chodź, ty syzyfie.
To czekaj, wezmę ich na telefonie. Dobra, położę was tu, co?
Jak? Ej, jest koniec, nie, Wronek.
Co? Dobra, uwaga!
Amar i Wronek!
Szacun.
Ej, ale mi się to podoba, szczerze. Ej, szczerze? To było kiedyś takie moje małe marzenie, tylko mi tata nigdy nie pozwalał, bo powiedział, że mnie k***a zgasi, jak przyjdę pomalowany. A teraz się przeprowadziłem, no to mnie nie zgasi, a mi się to podoba nawet.
Zmywaj.
Zmywaj.
Dobra, lecimy. Kurwa. O ja p***, mam brwi, kurwa.
Presentation. Niech ktoś TikToka zrobi.
Jakiś szampon, nie? Ja czuję, że mam spalone włosy, nie? Dotykam. Takie są kurwa.
Już?
No, dawaj.
To ci na włosy dam to od razu.
Dobra. Już?
No.
Co to jest?
No szampon.
Zmelałeś się?
Nie.
Co ty żeś dał? Co to jest?
Pasta do zębów.
Chyba, ej, przysięga, żebym sobie to wstawił w głowę, nie?
Dobra, ma.
Daj mi ręcznik. Daj mi ręcznik. Mam rude włosy, nie?
Hermiona Granger.
Nie, nie są rude.
Nie jesteś rudy, nie wyglądasz jak debil.
Nie. Dobra, idziemy do tego. Czerwone się zrobiły. Ej, nie, I R L nie mam rudych.
No.
W kamerce tak wygląda.
No, I R L wyglądasz tak jak na zdjęciu.
Patrzcie, ja wam wstawię na tego.
Do Instagrama. Dobra.
<laughs> Dobra, jestem rudy. Jeszcze R nie umiem mówić.
Dole.
No i dzwonimy na
Dole.
Přeci jest ja nie wykryzy mam w beky Amar jak.
prokuraturkę. Dobra, co, tortilla challenge?
No.
Na zakończenie.
Dawaj zostawiamy tortillę na inny stream. No, no, no ta, będziemy wszystko kastować.
Zostawiamy to na inny stream? No i o, bez kitu. Elo widzowie. Bardzo mi było miło z wami, tak szczerze mówiąc.
Dobranoc, dobrej nocy.